No hej, tu Kasia Zaremba, zapraszam Was na dzisiejszy ekspresowy cały trening na całe ciało. Wzmocnimy sobie pięknie ramiona, ukształtujemy je. To samo zrobimy z plecami, wzmocnimy, zbudujemy mięśnie pleców. Jeśli chodzi o brzuch i te części ciała, tak wzmocnimy nasze mięśnie, aby spalały tkankę tłuszczową dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez co zlikwidujemy boczki, oponki i nadmierny tłuszczyk z całego ciała, ponieważ nie zapomnimy także o dole, o nogach i pośladkach. Czyli pięknie wzmocnimy i ukształtujemy sobie całe ciało. To będzie trening ekspres, nie będziemy robić przerw pomiędzy ćwiczeniami, będziemy robić ćwiczenia jedno po drugim, jedno po drugim. Tych ćwiczeń będzie dość sporo, nie powiem Wam teraz ile, ale będzie ich dość sporo. Do dzisiejszego zestawu wykorzystamy sobie ślizgacze, czyli takie krążki, które ułatwiają nam ślizganie się. Są one dwustronne, tutaj możemy ich używać na powierzchniach dywanowych, wykładzinowych, a z tej strony takiej mięciutkiej na powierzchniach śliskich, czyli panelach, płytkach i parkiecie. Wykorzystamy sobie też oporowe gumy maxi oraz oporowe gumy mini Jest Forma. Jeśli jeszcze ich nie macie, zapraszam Was na moją stronę jest forma kropka p l. Oprócz tych akcesoriów możecie sobie znaleźć między innymi ten zestaw, który dzisiaj mam na sobie, a także możecie przeczytać, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i lub planu treningowego. Razem zrobimy sobie taką szybką rozgrzewkę, potem przejdziemy sobie razem przez wszystkie ćwiczenia, a na końcu dam Wam gdzieś tutaj link do rozciągania po treningu. To rozciąganie będziecie sobie mogli zrobić na spokojnie, porządnie, jest ono obowiązkowe po każdym treningu. Mam nadzieję, że jesteście pozytywnie nastawieni i gotowi do kształtowania całej sylwetki. Jedziemy! Zaczynamy sobie od szybkiej rozgrzewki, przeskakujemy z nogi na nogę. Trucht. Mocny. Mocna praca rękami. Wysoko kolana. Hop, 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 hop. Wydech i wdech. Spokojnie. I z nogi na nogę. Pracujemy rękami. Jeszcze trochę. Super. Krążenia ramion.
W lekkich podskokach.
Nikt nas nie dogoni. Próbuj, jeśli chcesz.
Ok. Do tyłu.
Łamiemy bariery, bramy otwieramy. Adrenaliny więcej, gaz dociskamy.
Krzyżujemy przed sobą i mocno wyprowadzamy w tył. Możesz to robić na stojąco? Ja chcę po prostu, żeby było mnie widać. Mocno w tył. Hop. Super. I skręty tułowia. Mocno w tył. Niech pochrupie wszystko, co ma pochrupać. Hop, hop. Świetnie. Głowa i kark na boki. Patrzymy w lewo, w prawo.
Wiecznością na skraju przytomności.
Przód i tył. Mocno.
Świadomości.
I krążenia w lewo,
Nie pożałujesz tego, ogień Łamiemy bariery, bramy otwieramy.
w prawo. Świetnie. Łokcie. Przód. Tył. Nadgarstki do wewnątrz, na zewnątrz. Zaplatamy i razem. Pięknie. Krążenia. Hop. Obszerne krążenia. Super, druga noga. Świetnie. I kolana. Drugą. Druga noga. Pięknie. Nogi złączone i krążenia w jedną stronę i w drugą stronę. Super, kostki. Prawa, lewa i szybkie rozciąganie. Motylek, stopy złączone, przysunięte jak najbardziej do nas, plecy wyprostowane i kolana w dół. Jedna noga wyprostowana, tutaj wewnętrzna część do środkowej uda i pochylamy się mocno klatką piersiową do uda. I druga.
Świetnie. Siad japoński. Mocno koniuszkami palców do przodu. I foczka. Świetnie. Klęczymy i sięgamy prawą ręką w lewą stronę. Mocno rozciąga się cały bok. I druga ręka, drugi bok. Świetnie. I zaczynamy. Ubieramy sobie jedną gumę na kostki. Jedna guma na nadgarstki, jedna na kostkach, jedna na nadgarstkach. I robimy sobie krok w bok, krok w bok i ręce w górę i w dół. Nisko na nogach, nisko tyłek. Góra, dół. Cały czas rozciągamy gumę w rękach. Hop, hop, oddychamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze chwila. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Były nogi, pośladki, góra, trochę brzuch. A teraz typowe ćwiczenie na brzuch. Ze ślizgaczami, śliska część, śliska strona ślizgaczy na dywan. I zobacz, co robimy. Stopy na ślizgacze, sylwetka w linii prostej. I tak. Tutaj jeszcze pokażę Ci, jak to wygląda z przodu. Widzisz? Prawa w lewą stronę, lewa w prawą. I hop. Mocno kolano. Dawaj. Wydech, wdech, wydech, wdech. Piękny brzuch. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. Rozciągniemy sobie na chwilkę brzuch. Super. I leci teraz typowo góra. W klęku. Guma na nadgarstkach. Za plecami. I otwieramy. Trzymamy i z powrotem. Trzymamy i z powrotem. Piękne plecy, barki, ramiona. Hop. Około dziesięciu powtórzeń. Mocno. Hop. Wydech. Wdech.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. I pośladki. Najmocniejsza guma u mnie czarna idzie nad kolana i będziemy robić hip thrusty. Podnosimy tyłek w górę, otwarcie, przytrzymanie i w dół. Hop. Około dziesięć do piętnastu powtórzeń. Mocno i z powrotem. Przytrzymujemy i z powrotem. Tyłek w górę cały czas. Pięć,
Licznik poza skalą, serce tłoczy krew.
cztery,
Nikt nas nie dogoni, próbuj jeśli chcesz.
trzy,
Skacz dno, piekło razem z nami.
dwa,
Nie pożałujesz tego, ogień podsycamy. Łamiemy bariery, bramy otwieramy.
jeden.
Adrenaliny więcej, gaz dociskamy.
Pięknie. Ściągamy gumę i bierzemy sobie maxi. U mnie to będą dwie, żeby nie było zbyt lekko. Wstajemy sobie na gumę. Nogi dość szeroko i łokcie w górę. Hop, trzymamy i w dół. Hop, hop, hop. Piękne barki i plecy.
Sekundy są wiecznością, na skraju przytomności. Ryzyko jest liczone, ten stan świadomości.
Pięć, cztery,
Skacz dno, piekło razem z nami. Nie pożałujesz tego, ogień podsycamy.
trzy,
Łamiemy bariery, bramy otwieramy.
dwa,
Adrenaliny więcej, gaz dociskamy.
jeden. Pięknie. I znów pośladki. Znów będzie potrzebna nam mini guma i coś do podparcia. Wchodzimy do niej. Guma pod kolanami. Opieramy się o coś. Jedną nogą stoimy tutaj ugięte kolano dość mocno. Druga noga zgięta. I pompujemy poślady. Hop. Zobacz z tyłu.
I robimy tak około dziesięciu powtórzeń na jedną nogę. Oprócz tego, że bardzo mocno pracują pośladki, już sobie możemy robić. Pracują nogi. Wzmacniamy także brzuch i odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Cały czas plecy są napięte. Trzymamy i w dół. Musisz czuć, że pośladek pali. Hop. I w dół. Pięć, cztery, trzy, nogi palą, dwa, jeden. Ach, ja się już cała trzęsę. Jeśli ty nie, zmień sobie gumę na mocniejszą. Dobra. Druga noga. Hop. Pięknie. Wydech i wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie. I znowu góra. Będziemy robić piękne plecki. Tutaj gumy nawet nie musimy ściągać. Bierzemy sobie jedną lub dwie. Złożoną na pół. Zahaczamy o stopy. Stopy muszą być pod takim kątem, żeby nam ta guma nie strzeliła w twarz. Nie mogą być tak, tylko tak. I lecimy. Spinamy łopatki. Mocno. Piękne plecy i ramiona. Hop.
Próbuj, jeśli chcesz. Skacz dno, piekło razem z nami. Nie pożałujesz tego, ogień podsycamy.
Około dziesięć do piętnastu powtórzeń. Przytrzymanie. Pięknie. Piękne plecy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. I teraz robimy hardkorowe ćwiczenie na brzuch. Ono daje mega, mega, mega w kość. Zabieramy sobie ślizgacza.
Stopy na ślizgacze i sylwetka w linii prostej i przyciągamy stopy jak najbliżej dłoni. Powoli, powoli, powoli w tył i hop. Unosimy dupsko w górę, hop i w dół. Hop. Robimy około dziesięć powtórzeń. Powoli. Pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Hop. Super. I teraz coś szybszego. Nogi, pośladki, przy okazji lekko brzuch oraz plecy, szczególnie część lędźwiowa. Gumy na stopy. Ja zabieram sobie najmocniejszą. Krok w tył, po skosie. I przy okazji możemy pracować też ręką. Ja zabieram sobie kolejną mocną gumę, czyli czerwoną. I pracuję. Prawa noga, lewa ręka. I lecimy tak. Wypychamy w przód. Noga w tył po skosie, ręka mocno w przód. Wydech, wdech. Brzuch napięty, plecy wyprostowane. Około dziesięć piętnaście powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zmiana nogi i ręki. Lewa noga, prawa ręka.
Licznik poza skalą, serce tłoczy krew.
Hop.
Nikt nas nie dogoni, próbuj jeśli chcesz. Skacz dno, piekło razem z nami. Nie pożałujesz tego, ogień podsycamy. Łamiemy bariery, bramy otwieramy. Adrenaliny więcej, gaz dociskamy.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Znowu zrobimy sobie i górę, i dół. Przechodzę na trochę słabsze gumy, czyli w nogi daję żółtą na kostki i w ręce daję czerwoną. Lekko nogi, bardzo mocno brzuch, bardzo mocno góra. Kładziemy się, nogi w górę, ręce w górę. Otwieramy nogi i ręce i dodatkowo robimy spięcia brzucha. Hop. Trzymamy i w dół. Trzymamy i w dół. Wdech i wydech. Mocno. Pięć, cztery, trzymaj. Trzy, dwa, jeden. Pięknie. Teraz sama góra z gumami maxi. Guma pod nogę i wypychamy w górę. Hop. Około dziesięć powtórzeń na jedną rękę. Mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie. Druga ręka. I lecimy. Hop. To jest przedostatnie ćwiczenie, przed, przedostatnie. Zrobimy sobie jeszcze jedno na pośladki i jedno na brzuch. Mocno. Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Lecimy teraz z ostatnim ćwiczeniem na pośladki w dzisiejszym treningu. Ubieramy sobie dość mocną, im mocniejsza guma, tym lepiej. Na, nie na kostki, pod kolana. I lecimy z sikającym pieskiem. Góra, przytrzymanie i w dół. Plecy proste, brzuch napięty. Możesz starać się robić coś takiego, żeby nie, nie wyginać części lędźwiowej kręgosłupa, tylko mieć albo prosto, albo nawet podkulić. Hop. Około dziesięć piętnaście powtórzeń na jedną nogę. Wydech i wdech. Trzymamy i w dół.
Krew, nikt nas nie dogoni.
Pięć,
Próbuj, jeśli chcesz.
cztery,
Piekło razem z nami, nie pożałujesz tego, ogień podsycamy.
trzy,
Łamiemy bariery, bramy otwieramy.
dwa,
Adrenaliny więcej, gaz
jeden. Super. I druga noga. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. I ostatnie ćwiczenie na brzuch, ale też będą pracować nogi. Będziemy wzmacniać też plecy i górę przy okazji. Będzie dość szybkie. A nawet mogę powiedzieć, że będzie to sprint. Tak naprawdę na dobitkę. Stajemy sobie na ślizgacze i lecimy jak najszybciej. Do klatki piersiowej, mocno. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super! I mamy za sobą cały trening. Część ćwiczeniowa za nami. Teraz tutaj w kartach daję Wam link do filmu z rozciąganiem całego ciała po treningu, więc polecam sobie to zrobić. Mam nadzieję, że dzisiejszy zestaw, że dzisiejszy trening się Wam podobał. Jeśli tak, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie też ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Napiszcie w komentarzu, które z tych ćwiczeń podobało Wam się najbardziej, które najbardziej dało w kość. Jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania lub po prostu chcielibyście mi coś miłego napisać, po to macie komentarze. Też przypominam, że YouTube niestety ucina bardzo, bardzo, bardzo zasięgi i nawet jeśli ktoś subskrybuje ten kanał, może nie dostawać powiadomień o tym, że wrzuciłam coś nowego. Także proszę o jakąkolwiek reakcję, albo łapkę w górę, jeśli film się podobał, albo łapkę w dół, jeśli się film nie podobał, albo naprawdę jakikolwiek komentarz, nawet tylko po to, żeby YouTube wiedział, czy jesteście zainteresowani tym, co tu wrzucam, czy jesteście niezainteresowani. Jeśli nie jesteście zainteresowani, no to łapka w dół i po sprawie. Zapraszam na moje profile instagramowe, facebookowe po więcej motywacji i takich szybkich, krótkich informacji do wdrożenia w życie. Jeszcze raz zapraszam na moją stronę w w w kropka w kondycji kropka p l albo jest forma kropka p l. Zobaczcie sobie, tam są ciekawe, fajne rzeczy z mojej marki Jest Forma, a także możecie przeczytać sobie, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i lub planu treningowego.
Bo jeśli chodzi o treningi, no to faktycznie możemy sobie tutaj coś razem porobić. Niektórzy mają potrzebę, żeby jednak tak konkretnie dopasować to do niego, więc wtedy jak najbardziej to jest fajna opcja. No a jeśli chodzi o dietę, najlepsza dieta i jedyna dobra to jest taka, która jest dopasowana w stu procentach do nas i wtedy przy połączeniu odpowiedniej diety i treningów efekty są najszybciej i są najlepsze. Mam nadzieję, że macie świetny dzień, życzę Wam teraz udanego rozciągania i widzimy się za niedługo. Pa, pa!
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.